Cześć, nazywam się Karol Modzelewski, a to jest przegląd na pewno nie najważniejszych, ale takich informacji, które nie zawierają w sobie tych oto słów, bo to są tematy, które omijamy. Zaczynamy. Muszę się teraz skupić, bo to jest bardzo poważny news. Jeden z ważniejszych w historii. Jak donosi Przemysław Zdunek, korespondent z Francji, powstały tabletki zamieniające pierdy w zapach konwalii. I to nie tylko konwalii, ale po kolei. Oto Christian Pleuncheval, człowiek, który wygląda jak bezdomny, który przebrał się za kogoś, kto ma adres zameldowania. I Christian to człowiek, który miał marzenie. Marzenie, aby móc podczas obiadu bezkarnie, wiecie, zrobić z dupy poduszkowiec, puścić golca na puzonie. Tak po prostu. I zaczął podążać za swoim marzeniem. Miał dostęp do laboratorium i sporo wolnego czasu, dlatego udało mu się stworzyć pigułki, które zamieniają zapach pierdów w wiosenny zapach konwalii, walentynkowy zapach imbiru i zapach koloru fioletowego. Widocznie nie zawsze był trzeźwy, jak wymyślał nazwę. I ten specyfik istnieje na rynku od jakiegoś czasu i pewnie część z was o nim słyszała, ale news polega na tym, że dosłownie kilka dni temu ogłosił nowy zapach, świąteczny, czekoladowy. I o ile konwalia, imbir czy kolor fioletowy to bezpieczne zapachy, o tyle czekolada to już życie na krawędzi. Bo jeśli dajmy na to taki Najman puściłby jednego z kleksem, to ryzyko, że dałby się skusić zapachowi czekolady, jest zbyt duże. A jeśli zastanawiacie się, czy to w ogóle działa, odpowiem wam za 3 do 6 dni, zależnie od tego, jak szybko przyjdzie przesyłka. Wśród posłów pojawiła się nowa gwiazda. Poseł PiS Marcin Duszek pochwalił się swoją nową sekretarką. Dodając w opisie: poznajcie tę ślicznotkę. Będzie moją nową sekretarką. Udowodniła już swój profesjonalizm i będzie moją prawą ręką we wszystkich sprawach. Moi koledzy posłowie będą zazdrościć. Potem dorzucił jeszcze kilka zdjęć, aby na wszelki wypadek podbić tę zazdrość. Tłumaczył się, że zhakowano mu konto, ale zdjęcia miał przecież na swoim telefonie. Więc zhakowanie hasła do konta oznaczałoby, że poseł musiałby sam wysłać zdjęcia ze swojego telefonu do hakera, żeby ten mógł je wrzucić na Face'a i Insta. Także Marcin, przestań się wygłupiać. I w tym momencie wszystko wskazuje na to, że poseł PiS albo się upił, albo nie ogarnia telefonu i zamiast wysłać te zdjęcia w wiadomości prywatnej przez przypadek wrzucił je na walla. I sam osobiście skłaniam się do tej drugiej teorii, gdzie nie ogarnia telefonu, ponieważ widziałem jego spot wyborczy, gdzie gra w średniowieczny Mortal Kombat na wyłączonym telefonie. A tak w ogóle to cios w miecz nie odbiera punktów zdrowia. I możecie powiedzieć, niech się grzmoci z kim chce. Oczywiście, że tak. Niech do niego i do sekretarki dołączą ci rycerze. Sekretarki tych rycerzy. Mam naprawdę w dupie, czy wrzucił je on po pijaku, czy jakiś haker z Tajlandii. Tylko niech nie udaje, że staje i walczy o katolickie wartości, skoro sam im zaprzecza. I niech nie narzuca tego komuś innemu, skoro sam tego nie przestrzega. Bo zgodnie z zasadami Kościoła on teraz żyje w grzechu. Jasne, przyjemnie, ekscytująco, satysfakcjonująco na pewno, ale nadal w grzechu. I jedyną osobą, która może mu dać rozgrzeszenie w tym momencie, jest już chyba tylko Dziwisz, bo i tak nie będzie pamiętał.
Jest już listopad, a więc mamy święta. W związku z tym mam dla was dwie szybkie informacje. Po pierwsze, jeżeli będziecie przystrajać drzewa lampkami, to uważajcie, jeśli macie palmy. To jest ryzykowne zagranie, chyba że jako facet chcecie pokazać, że naprawdę ucieszyliście się na święta. Po drugie, niestety w kwestii prezentów Sony dało ciała z PlayStation 5 i żeby było bardziej elitarnie, nie da się tej konsoli dostać. Jeżeli chcieliście ją kupić w przedsprzedaży, nie ma szans, boty wykupiły wszystko, a teraz są problemy z dostarczeniem tych konsol. Dlatego stawiam Sony ultimatum. Jeżeli najpóźniej, do środy wieczorem, do godziny 20 konsole nie pojawią się w sklepach, to będę czekał dalej. A dla tych, którzy tak samo jak ja nie mogą się doczekać momentu, aż położą swoje ręce na nowym playaku, powstał symulator. Gra, w której rozpakowujecie PlayStation 5. Tak, to jest symulator rozpakowywania konsoli, a w dodatku ta gra jest dostępna za free. Cała chryja wokół kasy, gigantycznej kasy dla bayerfull, dla Golców, dla Bednarka powoli przygasa, ale to, co wyrabia Sławomir Świerzyński, lider bayerfull, zasługuje na chwilę uwagi. Muzyk disco polo jest od jakiegoś czasu ekspertem TVP Info w tematach pożarów w Australii, szczepionek czy prawa unijnego. Skąd to ciśnienie na szkło? Otóż ten twórca o wrażliwości porannej rosy startował w wyborach. 4 razy w wyborach do Sejmu i 4 razy w wyborach do Sejmiku Województwa, ale za każdym razem wyborcy mówili mu, żeby się już przestał wygłupiać. Tak więc zostały mu wesela, koncerty na Dni Kraśnika i TVP Info, żeby dokarmiać swoje przerośnięte ego. I kiedy usłyszał, że Kult odmówił przyjęcia zapomogi, sugerując, że te pieniądze bardziej przydałyby się na przykład służbie medycznej, wyśmiał ich, pytając, kto jeszcze pamięta Kult albo kto kupuje ich płytę. Jurek Owsiak wyjaśnił go dosyć skutecznie, informując, że najnowsza płyta Kultu już się wyprzedała i zamówili nowy nakład. Ale wisienką na torcie był wywiad, w którym pan Sławomir porównał się do Mozarta. Stwierdził, że on, podobnie jak Mozart, jest niedoceniany za życie. Jego geniusz prawdopodobnie będzie doceniony, podobnie jak Mozarta, dopiero po śmierci. No to po pierwsze, pan Sławomir, malarz ludzkich emocji, który tka uczucia na syntezatorze, nie wie, że Mozart już w wieku 8 lat zagrał koncert na Dworze Królewskim. Po drugie, dajmy mu się wybronić. Oto przed nami krótki przegląd twórczości Sławomira Świerzyńskiego, wielkiego barda i duchowego spadkobiercy Wisławy Szymborskiej. Spod krótkiej spódniczki autostopowiczki świeciły białe majteczki. Kolanka głaskałem, bajerki wciskałem, opowiadałem bajeczki, opowiadałem bajeczki. Łam daram, daram daj, łaram daram daram, łam daram daram daj. Cieszy się serduszko, raduje się dusza, kiedy mój zespolik na dziewczynki rusza. Czerwone i burę, i burę. Chodź ze mną na górę, na górę. Dam ci klucz do bramy, tam się pokochamy. Ajajajajajajaj, ojojojojojojoj, ajajajajajajaj, ojojojojojojoj. Letni deszcz po dachówkach szumi, spać się kładzie każdy, kto umie zasnąć.
W waszyngtońskim zoo urodziła się panda. I o ile informacja sama w sobie jest spoko, tyle fajniejsze jest to, że rusza plebiscyt, w którym można nadać jej imię. A jeśli wolicie przed nadaniem jej imienia przyjrzeć się jej bliżej, to w komentarzu pod filmem znajdziecie link do transmisji 24 godziny z jej klatki. A wygląda to tak. To było wczoraj, a teraz 12 godzin później? Dobre na sen. Stara legenda mówi, że panda przebudzi się, kiedy PlayStation 5 będzie w końcu dostępne w sklepach. Kolejny news od Przemka z Francji. Tamtejsza telefonia komórkowa Bouygues Telecom wypuściła reklamę, w której domownicy rozchorowują się po zjedzeniu małży. I to delikatnie mówiąc wkurzyło poławiaczy małży, którzy potraktowali to jako cios w nich samych i obrzucili salony operatora świeżymi owocami morza. Telekom szybko przyznał się do błędu, przeprosił i udostępnił poławiaczom swoje miejsce przed salonami, aby ci mogli sprzedawać tam swoje produkty. Tak się to robi, drogi aparcie. Parodia reklamy apartu, którą na pewno doskonale znacie. Wielkie gratulacje, klub komediowy zmiażdżyła oryginał, ale apart nadal nie może złapać dystansu i cały czas, możecie to sprawdzić, kasuje każdy komentarz, który jest negatywny pod ich filmami. W sumie jak wiadomości w TVP, rzeczywistość w ogóle im nie przeszkadza w pracy. Ich dystans do siebie, a w zasadzie jego brak jest już znany od dawna, szczególnie od momentu, kiedy ktoś zrobił sobie heheszki z tego, że reklamują po angielsku obrączki ślubne pod swoją nazwą apart, czyli po angielsku osobno, co jest raczej średnią wróżbą dla nowożeńców. Jak penis u panny młodej albo bezalkoholowe wesele. Chociaż bezalkoholowe wesele byłoby chyba gorsze. Elektryzująca wiadomość. Polski samochód, pierwszy polski samochód elektryczny Izera został zaobserwowany na drodze. To wszystko podczas oficjalnego pokazu i kilka szczegółów, które przedstawił przedsiębiorca, który był na tym pokazie, jest bardzo ciekawych. Po pierwsze, okazuje się, że na tym etapie spółka, która stoi za polskim autem elektrycznym, nie zamierza kupować części od polskich producentów. Po drugie, mimo że spółka pokazała już prototyp, to tak naprawdę nie ma siedziby, nie ma żadnej ziemi ani żadnych terenów, gdzie mogłaby ten samochód produkować i jak sami z rozbrajającą szczerością powtarzają, sąsiad wychodzi. Co jest ciekawe, bo jeździ na wózku. Nie mają siedziby, nie mają terenu, gdzie mogliby zbudować swoją fabrykę i jak sami podkreślają, nie za bardzo nawet mają pomysł, gdzie to mogłoby powstać. Ale najlepsze jest to, że ta zaprezentowana makieta auta elektrycznego to, jak się okazało, seryjna Mazda ze skrzynią biegów z auta spalinowego. I nie czułem się tak oszukany, odkąd zobaczyłem billboard przed moim domem, z którego wynika, że papryka szczecińskie jest produkowane przez łososia z Ustki.
W cyklu warzywa, które osiągnęły więcej niż w tym tygodniu, bakłażan i Sławomir Świerzyński. Bakłażan. Właściwa nazwa psianka podłużna, z łaciny Solanum melongena. Pochodzi z tropikalnej Afryki, Egiptu, Arabii i Indii. W Polsce uprawiana wyłącznie w sprzyjających warunkach mikroklimatycznych. Z botanicznego punktu widzenia jest owocem, a dokładnie jagodą, ale powszechnie uważany jest za warzywo. Bakłażan jest świetnym źródłem potasu, wapnia i magnezu i w przeciwieństwie do pana Świerzyńskiego, gdyby startował w wyborach do Sejmu czy Sejmiku, zrozumiałby, że ludzie go nie chcą już przy pierwszej porażce. Nie potrzebowałby do tego 7 kolejnych. Dużą zaletą bakłażana jest niskokaloryczność. W 100 gramach znajdziecie zaledwie 20 kalorii. Kiedy ludzie słyszą słowo bakłażan, najczęściej reagują mówiąc: grill bez bakłażana? Ha, chyba sobie żartujesz. Kiedy słyszą bayerfull, najczęściej reagują mówiąc: polej za parę młodą, nie będę tańczył na trzeźwo. O ile pan Sławomir potrafi odmienić słowo majtki na niezliczoną liczbę sposobów i nawet do tego zarymować, o tyle sam bakłażan występuje w niezliczonej liczbie odmian, ponieważ Japończycy, podobnie jak Hindusi, ciągle krzyżują je, aby uzyskać te najlepsze. Dlatego właśnie bakłażan, w przeciwieństwie do niektórych, zapisze się pozytywnie na kartach historii.
To wszystko w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Kolejny odcinek już w piątek oczywiście o godzinie 18. Subskrybujcie, żeby nie przegapić. A jeżeli macie kogoś fajnego, kogo można było wrzucić do cyklu warzywa, które osiągnęły więcej niż, piszcie w komentarzach. I to tyle. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć.